Раз. Що, Но. Щось... Скажите что-нибудь моим друзьям друзьям. Да, друзьям да, да в сумах, боя до яду. Да. У сказать, що тримається вже... 11 я тримається, Sуми, суми тримаються, ми переможемо. Золота переможем. людина, переможемо, ми з вами, ми з нами, все буде добре. А буде будет стиховів воєнних від мене, ja, я поїду. У мене дві книжки, я ja, видав дві книжки вже ну, Займайтеся, Хорошо. Слава Україні! Сміч барагом! Ока, хай побачиш щип! i pozwolili zrobić zdjęcia po raz pierwszy normalni policjanci widzicie okej hej się widziałem Pijanka. także zrobiłem fajną pierdaczę że za we był, był reportaż a za policki, żeby premier de pierwszy raz nie schowali ani, ani twarzy i mam z nic niż zrobioną o, hej Zobaczcie, jak tutaj tu jest pustki, co tutaj nie szło przejść. I wszyscy do mnie, że bo to jest mój bagaż, zobaczcie, kod znalazłem, a jechamy tylko z plecakiem. To jest wszystko zdobycie z Polski, wioże i, i stamtąd. I historie się same piszą na żywo. I ten pociąg jest z Lwowa. Podobno pierwszy przystanek ma w Połtawie, a potem w Lwowie. Także jadę z nimi do Lwowa. Także zobaczcie, już mamy tutaj. No,